Witam wszystkich. W dzisiejszym materiale zajmiemy się suszarką Electroluxa, ale zanim do niej przejdziemy, pamiętajcie, aby odwiedzić kartę społeczność, zagłosować, co ma pojawić się w następnych odcinkach. Co jakiś czas oczywiście tam ankiety wpływają, czy to ma być kuchnia, lodówka, pralka, suszarka, czy cokolwiek innego i to właśnie wy decydujecie, co będzie w następnym odcinku. Oraz oczywiście wbijcie na Instagram, link macie w opisie pod spodem filmu, aby zaobserwować mojego Instagrama, być na bieżąco, co tam się pokazuje, ponieważ są informacje i z backstage'u. Cały czas czekamy, żeby uzbierało się troszeczkę więcej tych obserwujących, około 1000, abym mógł tam wrzucać wam polecajki. Nie chcę robić takich pustych rolek czy pustych relacji odnośnie, że polecam ten i ten sprzęt. Wolałbym, żebyście tam byli i już od razu sobie złapali, może by coś was zainteresowało. Ale oczywiście to w późniejszym czasie, cały czas czekam na was. Wbijajcie na Instagrama, obserwujcie, komentujcie. W wiadomościach prywatnych też możecie się jak najbardziej odezwać, też często odpowiadam na nie, jeśli zadajecie jakieś konkretne pytanie odnośnie czego potrzebujecie. Więc pamiętajcie, link w opisie, wbijcie, zafollowujcie. A teraz przejdźmy do głównego materiału i zobaczmy, co kryje w sobie ta suszarka Electroluxa. Najpierw zajmijmy się tutaj linią oraz wymiarami i przede wszystkim jest to suszarka Electroluxa z linii Perfect Care 800, czyli nie jest to najniższa linia. A jeśli chodzi o wymiary, mamy tutaj wysokość 85 cm. Głębokość tej suszarki już mamy dość sporą, bo to jest 63,8 cm. Natomiast szerokość mamy tutaj 60 cm. Załadunek 8 kg. I tutaj jeśli byśmy dobierali jakąkolwiek pralkę, również polecam dobrać z załadunkiem 8 kg, aby to wszystko się było wyrównane. Następnie klasa energetyczna A z dwoma plusami, dzięki czemu mamy tutaj zużycie energii 235 kWh na rok. Klasa wydajności skraplania jest to B. Natomiast czynnik chłodniczy, ze względu na to, że to jest suszarka z pompą ciepła, więc mamy tutaj wykorzystany czynnik chłodniczy i to jest R290. Poziom hałasu 66 dB, czyli można powiedzieć mieści się w standardzie, jeśli chodzi o suszarki. Waga 48 kg, czyli można powiedzieć, że jest to w jakimś przedziale standardowa waga. Możemy zauważyć przede wszystkim, że to jest oczywiście lżejsze niż pralka. Powiedzmy teraz trochę o technologiach, jakie zostały zastosowane w tej suszarce, a kilka ich jest. Przede wszystkim pierwsza z nich jest to zastosowanie technologii pompy ciepła, dzięki czemu mamy o wiele mniejsze zużycie energii, czy też niższą temperaturę suszenia niż w tradycyjnych suszarkach.
I oczywiście tutaj dzięki użyciu czynnikowi chłodniczemu, który jest wykorzystywany do podgrzania powietrza, pozwala to osiągnąć rzeczywiście tą klasę energetyczną na o wiele wyższym poziomie, jak tutaj jest A z dwoma plusami i niższe zużycie tej energii. Kolejną rzeczą, jaką mamy, kolejnym systemem, jaki został wykorzystany właśnie w tej suszarce, będzie tu Delicate Care, czyli będzie to dostosowywanie temperatury do rodzaju odzieży oraz obrotu bębna do typu tkanin. Ma nam to zapewniać oczywiście odpowiednią pielęgnację tych tkanin, mają te tkaniny o wiele być trwalsze, ma ogólnie suszarka nie niszczyć tych tkanin aż tak bardzo lub nawet wcale. Wiadomo, zawsze zużycie tkanin przy wykorzystaniu suszenia suszarki do ubrań będzie troszeczkę wyższe i te tkaniny będą bardziej narażone niż jeśli byśmy suszyli tradycyjnie. Kolejnym systemem będzie Gentle Care i tutaj umożliwia nam suszenie odzieży w temperaturze prawie o połowie niższej niż w tych tradycyjnych suszarkach. Więc tutaj jak najbardziej to już ten system umożliwia nam jak najbardziej zadbanie o te tkaniny ze względu na niższą temperaturę. Im wyższa temperatura, wiadomo, będą te tkaniny bardziej zniszczone. Kolejnym systemem będzie SensiCare i tutaj będzie nam dostosowywał odpowiedni czas suszenia do poziomu wilgotności, jaki jest obecnie w suszarce. Więc jak najbardziej jest to na plus, ze względu na to też, że zużycie energii nam spadnie odpowiednio do poziomu wilgotności. Kolejną rzeczą będzie tutaj SmartSense. I na czym polega SmartSense? Przede wszystkim wykrywa wilgotność każdej rzeczy w bębnie urządzenia, czyli nie mamy tutaj ogólnej wilgotności w bębnie, natomiast poszczególna tkanina czy poszczególne ubranie będzie badane przez suszarkę i będzie wykrywana jej wilgotność. Dzięki temu te wszystkie ubrania będą równomiernie wysuszone, odpowiednio, przy zachowaniu tej odpowiedniej temperatury i wszystkiego. Nie wiem, na jakiej zasadzie ma to działać, powiem Wam szczerze. Brzmi to bardzo abstrakcyjnie, ze względu na to, że tutaj suszarka wykrywa nam poprzez SensiCare poziom wilgotności całego załadunku, natomiast jeszcze jest SmartSense, który tym całym zbitym, no może nie tyle co zbitym, wypełnionym bębnie tymi różnymi ubraniami, wykrywa jeszcze poszczególną wilgotność każdej tkaniny. Brzmi to dla mnie naprawdę abstrakcyjnie. Producent podaje, że to działa, że ma być wysuszony równomiernie. No byśmy musieli przejść tutaj do dokładnych testów lub też ktoś, kto użytkuje ten model suszarki, mógłby zabrać głos w komentarzu, czy rzeczywiście to bardzo dobrze działa. Dla mnie jest troszeczkę to abstrakcyjne, no ja nie jestem w stanie dokładnych testów zrobić ze względu na to, że no jest to sprzęt do sprzedaży, a nie do takich typowych, typowych testów. Może w przyszłości uda się przeprowadzać tego typu testy, Natomiast jeszcze nie jest to odpowiedni moment, nie ma odpowiedniego zaplecza, aby to robić. I oczywiście mamy tutaj zastosowany silnik również inwertorowy z 10-letnią gwarancją, jak to u większości producentów bywa. I na czym, jaki ma plus przede wszystkim ten silnik inwerterowy? Jest to to, że nie mamy wykorzystanych szczotek na silniku, jest tylko silnik połączony paskiem, czyli jedna awaria, to omykanie szczotek nam odpada. Zajmijmy się teraz ogólnym wyglądem, jak ta suszarka nam się prezentuje i jak wygląda w środku bęben oraz jak tutaj wygląda nam wyświetlacz. Przede wszystkim wyświetlacz jest LEDowy biały, tak jak już w większości producentów możemy to spotkać. Bosch ma w niektórych modelach czerwony, a tu już jest kwestia estetyki, co się bardziej Wam podoba, chociaż moim zdaniem ten biały jest taki przyjemniejszy dla oka niż ta rzucająca się ta czerń. Kolejną rzeczą, jaką należy zwrócić uwagę, mamy tutaj drzwiczki. One dość ładnie się w całości prezentują, natomiast wykończone są w środku plastikiem. Moim zdaniem przy tej klasy suszarce i Electrolux, który ogólnie cieszy się dużą popularnością oraz uważa się za klasę czasami premium, powinno być już to szkło. Nie zwykły plastik, który naprawdę nawet przy dotknięciu czy stukaniu wygląda licho, biorąc pod uwagę. Tutaj dalej mamy bęben oczywiście ze stali szlachetnej wykonany, natomiast pływaki mamy plastikowe. Nie mamy tutaj metalowych pływaków, tylko wykorzystany plastik, co moim zdaniem też powinno już się troszeczkę zmieniać i być wykonane metalowe te pływaki i o wiele lepiej by się nam to prezentowało, kiedy patrzymy. Oczywiście mamy tutaj zbiornik na wodę, jak standardowo w każdej suszarce kondensacyjnej. Oczywiście mamy też również możliwość podłączenia takiej suszarki do wody, gdzie będzie to umieszczone w oddzielnym filmie. Ja pokażę, jak dokładnie taką suszarkę podłącza się Electroluxa do odpływu, ze względu na to, że jest to troszeczkę inaczej niż w pozostałych suszarkach, na co warto zwrócić również uwagę. Mamy tutaj filtr strzępkowy, że czyścić co cykl suszenia. Nie można o tym zapomnieć ze względu na to, że kiedy zaniedbamy taką sytuację tego filtru strzępkowego i to wszystko będzie szło nam na wymiennik ciepła, suszarka strasznie nam wydłuży czas suszenia oraz strasznie zwiększy nam zużycie energii, czego byśmy naprawdę nie chcieli, ze względu na to, że wiadomo, jak teraz jest z tymi nawet cenami prądu i też takie niecierpliwe czekanie, ile to będzie suszyć, nie będzie to pozytywnie wpływało na tkaniny. Tak jak wcześniej wspomniałem, mamy tutaj wymiennik ciepła. Ten wymiennik ciepła troszeczkę rzadziej musimy czyścić, bo wystarczy, że będziemy czyścili dwa razy, znaczy raz na dwa cykle. Tutaj nie ma potrzeby aż tak częstego, natomiast warto sprawdzać, czy nie ma tam żadnych drobinek, mikrowłókien, które będą się przysmażać na tym wymienniku ciepła i będą nam zalegać i to również wpłynie nam na wydłużenie czasu suszenia. Jeśli chodzi o drzwi, mamy tutaj również możliwość zmiany otwierania kierunku drzwi. Jest to przydatne, kiedy inaczej chcemy ustawić to w łazience lub też chcemy postawić urządzenie na urządzeniu, aby oba urządzenia otwierały się w tą samą stronę, czyli pralka i suszarka w tą samą stronę lub obok siebie, zależy z której strony, aby było nam łatwiej przełożyć z pralki do suszarki właśnie te ubrania. I pamiętajmy podstawową rzecz, jeśli chcemy ustawić jedno urządzenie na drugim, należy zakupić łącznik odpowiedni do danej pralki lub suszarki, który lub uniwersalny, bo też takie możemy znaleźć. Natomiast zawsze stawiamy to w kolejności pralka na podłodze, suszarka na pralce, ze względu na drgania, jakie wykonuje pralka, są o wiele większe, pralka jest o wiele cięższa, więc ona zawsze powinna być stabilnie postawiona na podłodze, a następnie na to przymocowana łącznikiem suszarka. A teraz przejdźmy do tutaj budowy wyświetlacza, wyboru programów oraz które te programy będą najciekawsze, bo kilka rzeczy jak najbardziej tutaj Electrolux nam zafundował, więc zobaczcie sami. Spójrzmy teraz na panel sterujący oraz wybór programów. Przede wszystkim wybór programów mamy tutaj pokrętłem z naniesionym znacznikiem wyboru programów na pokrętło. Mamy tutaj cały panel dotykowy z wyborem dodatkowych opcji oraz uruchomieniem prania. I mamy tutaj wyświetlacz LEDowy, który pokazuje nam, ile czasu zostało do końca prania, jaki mamy poziom wysuszenia oraz dodatkowe wskaźniki. W tym momencie dodatkowo pokażę Wam tabelę dodatkowych wskaźników, które nie będę mógł pokazać ze względu na to, że nie uruchomimy tutaj suszenia, ani nie będzie zapełniony zbiornik, czy też wyczyszczenia filtra. Jeśli chodzi o te dodatkowe wskaźniki, jakie możemy zobaczyć, przede wszystkim będzie to sprawdź wymiennik ciepła. Kolejny będzie informacja o wyczyszczeniu, wyczyścić filtr. Będziemy mieli również wskaźnik opróżnić zbiornik wody, jeśli tutaj suszarka nie będzie podłączona do odpływu. Kolejnymi wskaźnikami, jakie zobaczymy, będzie to faza suszenia, faza chłodzenia i faza chroniąca przed zagnieceniami, bo również jest taka możliwość tutaj uruchomienia dodatkowej ochrony przed zagnieceniami. Przejdźmy teraz do konkretnych programów oraz praktycznego użycia tych dodatkowych opcji z panelu wyświetlacza. Przede wszystkim zwróćmy uwagę na programy w praktyce, jakie tutaj mamy oraz z czego możemy skorzystać z wyświetlacza. Najważniejsze programy, jakie nam się rzucą w oczy, to będzie przede wszystkim mieszane XL i pościel XL. Służą to Te programy do pościel XL, do 3 kompletów pościeli i tutaj mieszane XL przede wszystkim do rzeczy bawełnianych, bawełnosyntetycznych i syntetycznych. To są te programy, które będą nam przydatne właśnie do typowo takich rzeczy. Czyli jeśli mamy coś bawełna z syntetykami pomieszane, no to bierzemy mieszane XL. Jeśli typową pościel, no to pościel XL i mają być to powiększone wsady, ze względu na to, że pościel XL mamy tutaj już do 4,5 kg, natomiast mieszane XL mamy tutaj 6 kg, czyli te załadunki jak na takie tkaniny są dość spore. Oprócz tego będziemy mieli tutaj oczywiście dostępne opcję stopień wysuszenia i zmieniamy to tym przyciskiem. Jak widzimy, mamy tutaj te słoneczka, że jest puste w połowie i zapełnione. I przede wszystkim tak, odznaczenie te, które teraz nam się wyświetla, pełne słoneczko, jest to ekstra suche, czyli to jest bardzo, bardzo wysuszony tkanina. Tutaj mamy puste, suche do prasowania, czyli będzie lekko to wilgotne, żebyśmy mogli łatwo to rozprasować. I tu będziemy mieli suche do szafy, czyli też nie powinniśmy za bardzo używać tego ekstra suchego. Suche do szafy w zupełności wystarczy, a ekstra suche to jakbyśmy chcieli założyć na siebie od razu. Kolejną taką opcją, jaką będziemy mogli tutaj wykorzystać, będzie ochrona przed zagnieceniami, czyli tutaj. I tą ochronę przed zagnieceniami mamy w czterech różnych pozycjach, czyli plus 30 minut, plus 60, plus 90 i tutaj 2 godziny. I na czym to polega? Bo zmieniają nam się tutaj znaczniki. Przede wszystkim polega to na tym, że po zakończeniu fazy suszenia bęben jeszcze będzie obracał się tutaj po tym suszeniu, aby wygładzić tkaniny i one nie były tak pogniecione, o wiele łatwiejsze do rozprasowania to jest raz, dwa, było o wiele, wiele mniej tych zagnieceń, czyli typowo na przykład do koszule czy tego typu rzeczy, które nam się bardzo gniotą. To możemy jeszcze tutaj zauważyć z takich dodatkowych opcji, będą to obroty plus. Jak widzimy tutaj przy pościeli czy mieszanych, takie obroty plus są z automatu. Przy niektórych opcjach możemy je dodać. I na czym polegają takie obroty plus? Przede wszystkim powoduje to ruszanie się, częstsze obroty bębna w różnych kierunkach, aby nam się te ubrania w środku nie plątały i nie zbijały. Jest to moim zdaniem bardzo przydatna opcja, jeśli chodzi o suszarki, ze względu na to, że jak wiemy, ciągłe obroty w jedną stronę nam zbijają to ubranie i może ono być niedosuszone lub może też za bardzo, bardzo pogniecione, więc ta opcja jest bardzo przydatna.
Jeśli chodzi o kolejną bardzo ciche pranie, jak widzimy, obroty plus automatycznie nam się wyłączają, a bardzo ciche polega na tym, że ma to zmniejszyć, zredukować hałas, jaki wydaje suszarka, natomiast nie ma to mieć wpływu na ogólnie suszenie. Więc tutaj jak najbardziej można powiedzieć, że to jest na plus. Przejdźmy teraz do programów też dość ważnych, jaki będzie tutaj jedwab i wełna. Outdoor i denim. Denim. Bardzo często tutaj od klientów pytanie, czym jest program denim? I to jest nic innego jak odzież turystyczna przede wszystkim, różnej grubości bluzy o różnej grubości materiału, czy też będziemy tutaj mieli coś z kołnierzem czy z mankietami, aby to dokładnie wysuszyć. Takie programy też występują oczywiście w pralkach Electroluxa i to jest właśnie typowo do takich ubrań. Więc tutaj ten program jak najbardziej mamy omówiony. Możemy oczywiście stopień wysuszenia tutaj zmieniać, więc to jest dostępne. Teraz przejdźmy do programu Outdoor, który jest na załadunek 2 kg, natomiast tyczy się on tutaj odzieży turystycznej, sportowej czy technicznej, czy materiałów wodoodpornych, oddychających, tak? Czyli przypuśćmy nawet tych materiałów, które są używane jako koszulki do treningu, czyli odzież termiczna, żeby one nie traciły swojej właściwości. Taki program jest specjalnie przystosowany w suszarkach czy też pralkach Electroluxa. I tutaj najważniejszy taki program, którym szczyci się Electrolux, będzie to program wełna. I przede wszystkim mamy tutaj certyfikat firmy Woolmark, czyli takiej związanej typowo z wełną, dzięki czemu jest ona jak najbardziej przyjazna do wełnianych czy też bardzo delikatnych ubrań. Od razu po zakończeniu takiego suszenia należy wyjąć z suszarki takie ubranie. Dodatkowo mamy w tej właśnie wełnie czy jedwabiu dostępne suszenie na czas. Ta ikonka nam się tutaj pojawiła i możemy ustawić sobie czas suszenia, jaki my potrzebujemy. Należy też zwrócić uwagę, że wełna jest delikatną rzeczą, więc też nie należy przesadzać. Jedwabio tego suszenia na czas mamy niedostępne, tylko jest stopień wysuszenia, ale jest to też dość przydatny program. Jeśli chodzi o suszarkę Electroluxa, myślę, że jest w pełni omówiona. Znacie już wszystkie programy, wszystkie parametry oraz wszystkie technologie i systemy, które zostały tutaj zastosowane. Jeśli chodzi o czyszczenie filtrów i podłączenie do wody, będą oddzielne do tego filmy. Natomiast to już Wy musicie zdecydować, czy ta suszarka jest odpowiednia dla Was i czy wystarcza Wam tych wszystkich programów czy systemów, jakie tutaj są zastosowane. Dajcie znać w komentarzach.